Dobra, to ja tutaj akurat y, od razu ostrzeżenie, nie, nie polecam tak robić, <laughs> ale ja obrałem strategię, która się sprawdziła akurat, teraz mogę to powiedzieć bez kilka dni po, to znaczy jeśli, jeśli wyjazd, jeśli start jest na zawodach gdzieś dalej, poza domem, międzynarodowe to już w ogóle idealnie, to przykładowo przy starcie w sobotę dać sobie wolną rękę na przykład na te półtora dnia, ale tylko jeśli czujesz, że realnie jesteś w stanie na przykład w, w poniedziałek właśnie z powrotem przełączyć jakby tryb na normalne jedzenie.
Co, co, co zjadłeś?
Ja akurat to zaplanowałem tak, żeby były w sobotę trzy duże posiłki i w niedzielę pięć dużych posiłków, żeby były odpowiednie przerwy i po prostu, żeby jeść cokolwiek akurat wtedy jak, jakiś, to, to też było zaplanowane, w sensie sobie zaplanowałem wcześniej, co chcę zjeść i potem w poniedziałek jakby od razu w docelowe makro yy, i tych kalorii trochę weszło, natomiast yy, <laughs> nie były to może jakieś wytworne smaki, jakieś specjalne desery, tylko przykładowo na przykład posiłek pierwszy yy, niedzielny to był przykładowo worek tostów z chudą szynką i czekolada, jakby to, takie, <laughs> to były takie kombinacje, żeby mieszać słodkie ze słonym yy, i po prostu półtora, półtorej dnia takiego jedzenia i w poniedziałek już zawitał z powrotem kleik, także szyb, szybkie przeżarcie i teraz już fajnie widać, jak tętno i waga wraca z powrotem na normalny poziom.